Rodzina numer dwa. Sprawdzamy stan pokarmu. W sumie to jest e, odkład tegoroczny. Co tu się dzieje? No, mają pierzgę pokarm. Tu tak samo. Więc tą ramkę zostawiam jako skrajną. Druga rameczka jest czerw zamknięty, jest otwarty czerw nawet. Matka pięknie czerwi jeszcze, czyli potężna rodzinka. Wszystkie te pokarmy zostawiam. Jeszcze będę za zakarmiał. Oprysk ziołowy, wrotycz, ziele jaskółcze i szczaw koński. Tym razem każda ramka, każda ramka jest miód z gryki. Potężny, potężny zasklep. Widać. Pszczoły jest sporo. A tu matulia już. Matulia tegoroczna. Ja więc prosiłem hodowcę zrobić biały opolitek, dlatego ona jest z białym opolitkiem. I co? Opryskuję profilaktycznie naparem ziołowym. Pszczoła jest zdrowa. Pszczoła jest bez uszkodzeń fizycznych. Wygląda to wszystko na ok. Więc moja filozofia ziół leczniczych jak najbardziej się sprawdza i ma prawo na życie.
Dobra, tak przeglądam całym, cały dolny korpus. Górny korpus tak samo mają pięć ramek z pokarmem, miód gryczany. Zostawiam to wszystko. W ten sam sposób układam pięć ramek na dole, pięć ramek u góry. Daję poduszkę powietrzną. Opryskuję teraz. Za tydzień czasu będę podawał paski z kwasem szczawiowym. Test w tym odkładzie nie będę robił. Jak pokazała mnie, pokazało nagranie poprzednie, warozy jest mało na mojej pasiece. Więc to na razie na tyle. Pozdrawiam wszystkich. Yy, co ciekawostki. Kolejna ramka. Tak samo. Oj, co się stało? Zeszła z drutów. Ale czerwiu jest bardzo sporo. Także, także zmieniam decyzję. Zostawię więcej im. Cały korpus zostawiam na ramkach, a góra idzie u mnie na pięciu. Tak samo oprysk. Wszystko to samo. Pozdrawiam serdecznie i życzę zdrowia. Pasieka Karolinka.